Ej, dobra, jesteśmy tutaj.
No.
W ogóle znowu dostaliśmy bronię. Ja nie wiem, jak to się dzieje.
Ej, bo na tej bazie jest już kosmita jakiś.
No ale dobra, na razie to trzeba chyba się dostać do tej bazy tymczasowej. Ja ci będę osłaniał, ty idź pierwszy. Kurde, ale to nie trafia.
Pod laserami.
Agenci Pando, yy,
E, e.
Tak?
Dixoniuczek do... Dixonu... Dixoniuczek, yy, yy, Dixoniuczek Nowak dotarł?
Dobra. Czekaj.
Ja dotarłem!
Dobra. Dobra, teraz czas na mnie, osłaniajcie mnie.
Mówiłem, że kosmici y, przybędą.
Kosmici mają problemy z życiem.
Ach. O kurde, ale wybuchy. No chodźcie do bazy, chodźcie do bazy tymczasowej.
Dobra.
Witamy w bazie tymczasowej. Musimy przekazać wam ważną informa- informację. Musimy jak najszybciej pokonać legiony sześcianów. Mamy plan- mam w arsenale kilka prototypów plecaków, które aktywowały bomby w statku matce i dezaktywowały jeden z mrocznych sześcianów.
Tak jakby.
Skoro królowa przybyła dzięki mocy sześcianów, to plecaki powinny zadziałać. Trzymajcie się jak najbliżej złotej kostki, a, a wtedy aktywujemy falę, y, która zmiecie z powierzchni y, całą złowrogą siłę.
Teraz czekajcie i...
Uwaga! Fale sejsmiczne wykryte w sektorze siódmym.
Muszę wam coś pokazać. Zobaczcie, to jest statek równowagi, a to jest wasza rzeczywistość. Chodźcie!
Dobra. E, idę na zwiat tutaj, poczekajcie. O kurde, oni potrafią celować! Ty, mamy tutaj do czynienia z elitarnymi intruzami, bo oni potrafią strzelać w sokoły.
Celować do sokołów.
Czekajcie, muszę przeładować jak najszybciej broń, bo mi się za chwilę amunicja skończy.
Czekajcie.
Uff. Te wybuchy.
Wszystkich niepokoje.
O! Wyszedł mi za pleców, chyba oni są naprawdę jacyś in, inna klasa, bo oni chyba e, wyżsi, w- wyższa klasa to jest chyba.
Bardziej mądrzy.
Elitarni intruzi. Najlepsi z najlepszych. Dobra.
Widać po ich kolorze broni.
Wi- widzę złotą kostkę i jest... Chodźcie z plecakami tutaj.
Czekajcie, ja teraz wystrzelę y, impuls i wtedy ten, i wtedy aktywujcie plecaki.
Dobra.
Nie, jeszcze nie, nie strzelaj, nie strzelaj.
Dobrze?
Plecaki powinny wystarczyć, same w sobie. Dobra, gdzie jest holmik? Dobra, idę sprawdzić.
Eee, za chwilę, nie, dobra, tutaj, tutaj,
Chodźcie tutaj.
Ale w razie co może strzelę, żeby dezaktywacja się udała, w razie co.
tutaj. Jestem.
Dlatego zostaliśmy poinformowani, że wiesz, Sloan powiedziała, że wiesz, stuprocentowa szansa, mam nadzieję. Że to dezaktywowało cały sześcian. I dzięki temu można było go zrestartować w dobry.
No ale możemy też tego użyć jako wzmacniacza, żeby to jakoś lepiej zadziałało.
A to na pewno zadziała.
Żeby jakoś nie wróciło to.
Dobra. Włączam. Tutaj, lepiej się schowajcie.
Trzy.
Trzy, dwa, jeden.
O, nic nie widzę. Dobra, eee, dobra, kurde.
I cięcie.
Strzelają.
Chyba dezaktywowaliśmy, mam nadzieję. Bo na dole nic nie widać.
No ja też mam taką nadzieję.
Chociaż... Cholera, co robi złota kostka?
Właśnie nie wiem, coś jakiś impuls chyba tworzy, nie wiem.
Co tu jest? Aj!
O!
To się...
Cholera, ona... Czekajcie. Używam plecaków jeszcze raz. Chociaż... Czekajcie. Trzy, cztery.
Uuu!
Jezu!
Odpalam, odpalam moją lotnię.
Żyjesz?
Ja na pewno żyję.
Ledwo!
Złota kostka wciąż stoi.
W górę prawie uderzyłem.
Co to jest za promień w ogóle? Co to jest za promień?
Muszę do was dotrzeć, bo mnie, mnie wyrzuciło gdzieś bardzo daleko.
Nie wiem.
Teleportacja.
Cholera. Dobra, została nam ostatnia opcja.
Jaka?
Reset rzeczywistości.
Musimy to zrobić.
Ale to jest jedyne wyjście?
Jeden... Tak. Jakby co to będzie polegać na tym, nie będziecie kompletnie nic pamiętać.
E, tylko a, a, pan od historii, a, a pan od historii będzie taki jak dawniej?
Wszystko wróci tak, jak było na początku. Tak.
No i dobrze, można narobić.
Dobra. To, no to... To jest jedyne wyjście, to żegnajcie.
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 Trzy, trzy, dwa, jeden, jeden.
Żegnajcie. Żegnajcie.